Przed laty z Józkiem Wolnym, który jest teraz po drugiej stronie kamery, pojechaliśmy na y, rozmowę, na wywiad do Michała Lorenca, do jednego z najlepszych kompozytorów muzyki filmowej w Polsce. Wiecie, że ja po latach zapamiętałem jedno zdanie, które powiedział. Po pierwsze powiedział, że ma wrażenie, że żyją na, tyta- na Titaniku, że kiedy ma skomponować jakąś y, muzykę, a ma mało czasu, to no, nie zazdrości tym, którzy z nim mieszkają. Ale była też taka opowieść, która mnie bardzo dotknęła, bo on mówi, że od czasu do czasu dostaje od Pana Boga takie przebłyski światła, nie? To jest, mówi, jak takie zajączki puszczane na ścianach. A ja mówię, na długo starcza? A on odpowiedział, starcza, aby żyć. Starcza, aby żyć. To znaczy, że nie ma do, do czynienia z cudami non-stop, z dnia na dzień, ale że od czasu do czasu Pan Bóg puszcza mu na ścianie takie zajączki. To znaczy mówi, jestem, Michał, jestem. Ja chciałbym o takim zajączku dzisiaj Wam opowiedzieć, o tym, czego doświadczyłem, kiedy przed sześciu lat wychodziłem z kryzysu. Taką potężną przemianą w naszej wspólnocie, w ogóle w mojej, w moim życiu, w mojej mentalności było to, że Pan Bóg zwrócił naszą uwagę na uwielbienie. Zawsze było uwielbienie we wspólnocie, natomiast od sześciu lat to uwielbienie to jest jakby taka lwia część, potężna część naszego spotkania. Właściwie całe spotkania są często uwielbieniowe. Śpiewamy cały czas pieśni chwały, oddajemy Bogu chwałę. Kiedyś tak nie było. Były różnorakie formy, często te spotkania były przegadane i sześć lat temu Pan Bóg się upomniał o uwielbienie, to znaczy pokazał nam, że to jest język królestwa, nie? To znaczy, że jeśli chcemy wejść w nim w jakąś relację, to, to żebyśmy nie zaczynali ani od próśb, ani od tej katolickiej książki skargi wniosków, od jęczenia, tylko po prostu zaczynali go uwielbiać. No i zaczęliśmy to robić. E, przychodziło coraz więcej osób, nagle były trzy gitary. E, I zaczął, zaczęły powstawać problemy, dlatego że przestaliśmy mieścić się w takiej salce, w której do tej pory mieliśmy spotkania, gdzie nie trzeba było nas nagłaśniać. A w kościele właściwie nie było nas słychać, nie? Nie mieliśmy sprzętu. I pamiętam jak dziś, że we wtorek, nie pamiętam daty, ale wiem, że to był wtorek, to zapamiętałem. Poszedłem do kaplicy Gościa Niedzielnego, bo tutaj w Gości mamy taką kaplicę, na tym samym piętrze, na którym to nagrywamy w tym momencie. Tak sobie usiadłem, nie było nikogo i powiedziałem tak: Panie Boże, jeśli podoba Ci się to nasze uwielbienie, jeśli przyjmujesz to, to proszę Cię, daj nam sprzęt.
Wiecie, ja nigdy w taki sposób się nie modliłem, bo zawsze jęczałem, prosiłem, pytałem się, czy można, czy nie wybiegam przed szereg. A wtedy powiedziałem tak krótko, jeśli podoba Ci się to, co robimy, to daj nam sprzęt. I kolejnego dnia w środę było spotkanie przed kursem Alfa, które mieliśmy robić po raz pierwszy. Byliśmy dumni i bladzi, bardziej bladzi niż dumni. Byliśmy tak naprawdę przerażeni, bo kiedy wiedzieliśmy, jaki jest koszt tego kursu i wiedzieliśmy, że nie mamy tych pieniędzy, no ale staraliśmy się zaryzykować, nie? Zresztą Pan Bóg potem nam te wszystkie pieniądze oddał. No ale to pierwsze spotkanie nie było takie sielankowe. Słuchajcie, wchodzę na to spotkanie, widzę część znajomych twarzy, część takich, których kompletnie nie znam. I nagle podszedł do mnie Mariusz, człowiek, którego nie znałem. Wiedziałem, kim on jest, bo słyszałem o nim, ale nigdy tego faceta nie spotkałem wcześniej. Podszedł i powiedział, że modlił się wczoraj i ma takie przekonanie, że powinien naszej wspólnocie dać sprzęt. Gdzie mnie zamurowało, bo powiedziałem to w kaplicy, kiedy nikt tego nie słyszał i też w, w ciszy, nikt tego nie nagrywał. I na drugi dzień podchodzi do mnie facet i mówi, że chce dać nam sprzęt. Ja oczywiście zawsze realizując plan minimum, pomyślałem, że to chodzi o dwie kolumny. Pojechaliśmy do niego do domu i chyba przez dwadzieścia minut wyładowywaliśmy ten sprzęt, wzmacniacze, statywy. Jak sobie tak szybko wygooglałem, no to wtedy to było no, kilkanaście tysięcy co, co najmniej. I ja taki zawstydzony mówię do niego, wiesz co, to, to będziemy od ciebie pożyczać ten sprzęt. On mówi, nie, nie, to ja będę od was pożyczać. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że mm, od sześciu lat nie mam takich doświadczeń, nie? Ale wtedy miałem. Ale wtedy miałem. Mariusz zresztą jest teraz członkiem naszej wspólnoty, jest moim przyjacielem, jest człowiekiem, który zajmuje się właśnie akustyką, rozkładaniem tego całego sprzętu. Dla mnie to było takie niezwykłe, nie? Że w momencie takiej, takiego przełomu, kiedy decydujemy się na to, żeby uwielbiać, ja mówię, Panie, jeśli podoba Ci się to, co robimy, to daj nam sprzęt. I naprawdę nie wiedziałem, że, że to będzie taki full wypas. I Bóg odpowiedział. To było sześć lat temu, ale było. Ale było. I to jest dokładnie tak jak w opowieści Michała Lorenca. Bóg puszcza mi zajączki na ścianie. A ja się go pytam, na długo starcza? On mówi, starcza, aby żyć. Dla mnie ten sprzęt to takie obdarowanie i taka odpowiedź, że obcy facet, którego kompletnie nie znam, decyduje się dać jakiejś obcej wspólnocie drogi sprzęt, to był taki zajączek.